W każdym razie pan Woroch, który zrobił felieton, taki dwuminutowy blok o wizycie Nawrockiego w Londynie, pominął to, że postać naszego niepoliczonego prezydenta jest szeroko znana jako antyunijny futbolowy chuligan i Alfons. Także i to nie, to ja pokazuję The Sun, ale to od The Sun, który jest takim brukowcem trochę, ale po The Times, który jest po prostu taka ważna gazeta opiniotwórcza w kręgach takich high life, też pisało dosłownie to samo, w cudzysłowie wprawdzie, ale pimp, czyli pimpuś, czyli Alfons. No. W każdym razie, z tego co wiem, Nawrocki ich nie pozwał, Onet podobno pozwał, ale w każdym razie jest to, że tak powiem, w Wielkiej Brytanii znana postać. I Woroch to przemilczał, ale jeszcze kilku rzeczy nie powiedział, ale może zacznijmy od tego, co powiedział. Zobaczcie tutaj fragment wczorajszych wiadomości T V N-u i wszystko, co zostało powiedziane na temat tej dwudniowej wizyty w dwie minutki.
To pierwsza oficjalna wizyta prezydenta Karola Nawrockiego w Wielkiej Brytanii. Z premierem rozmawiał o próbie przejęcia Grenlandii przez Amerykanów oraz o bezpieczeństwie w kontekście rosyjskiej agresji w Ukrainie i wojskowej współpracy polsko-brytyjskiej. Z Londynu Maciej Woroch.
Wizyty wszystkich zagranicznych gości tu na Downing Street w ostatnich miesiącach koncentrują się z wyjątkową mocą na rozmowach o europejskim bezpieczeństwie. Tym razem nie było inaczej, choć inaczej niż w przypadku wizyt prezydenta Francji czy kanclerza Niemiec. Na pierwszym miejscu nie znalazła się kwestia wojny.